Niestety z każdym kolejnym wyliczeniem ocieplenie oddala się od nas. Brzmi to średnio, ale zobaczmy, o co chodzi. Wstępnie wyliczenia wskazywały, że ocieplenie powinno przyjść pod koniec miesiąca. Następnie przesunięte zostało na drugi, trzeci czerwca. Teraz widzimy, że większe ciepło dopiero dotrze do nas być może dopiero czwartego bądź piątego czerwca. Sprawdźmy sobie temperaturę, a raczej anomalię temperatur na wysokości dwóch metrów i zobaczmy, co tu się dzieje. Widzimy, że właśnie czwartego i piątego czerwca napłynie do nas cieplejsze powietrze z południa i widzimy, że tutaj z nad Bałkanów to powietrze napływa, ale z drugiej strony mamy z zachodu spływ znów kolejnych chłodnych mas powietrza, tym razem pochodzenia tutaj polarnego morskiego, czyli z nad Atlantyku. No i nastąpi wypieranie tych ciepłych mas powietrza. No i może być tak, że początek czerwca wcale taki ciepły nie będzie. Oczywiście nie mówimy tutaj o jakichś przymrozkach, ale po prostu o niskich temperaturach, jak na początek czerwca. Właśnie, chociaż może kiedyś tak właśnie było, a teraz po prostu przyzwyczailiśmy się do ciepłej zimy i do bardzo ciepłych lat, a po prostu temperatury są takie bardziej w normie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Zapraszam Was na Łowcy Burz Paweł i Marta. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.